Dzień dobry, witajcie moi kochani. Równo tydzień temu rozpoczęła się historia z dzisiejszego filmu. Dokładnie w czwartek w zeszłym tygodniu rozpoczęły się targi Motor Show Poznań 2022, na których byłem. Był to bardzo fajny czas, bardzo fajne, krótkie 4 dni, na których się bardzo dużo wydarzyło. Poznałem bardzo dużo fajnych ludzi, zobaczyłem bardzo dużo fajnych samochodów, ale po drodze na te targi udało mi się nabyć pojazd, który widzieliście na miniaturce. I słuchajcie, na początku tego filmu od razu Wam wyjaśnię, że nie jest to prawdziwy, pełnowymiarowy bolid Formuły pierwszej, ponieważ prawdziwy bolid Formuły pierwszej kosztuje prawdopodobnie tyle, co pół tego naszego YouTube'a. Dlatego udało mi się kupić tak, zabawkę, ale ta zabawka jest naprawdę fajna. Może się nią przejechać dorosła osoba, więc to jest taka zabawka, nie zabawka, aczkolwiek jest to prawdziwe urządzenie ze silnikiem spalinowym, ze skrzynią biegów, z kołami, z oponami, z zawieszeniem, ale cóż tutaj dużo opowiadać. Zobaczcie, jak zaczęła się ta historia. Cześć, dzień dobry, witajcie. Umyłem Golfa za 4 zł, miało być za 2, wyszło za 4, ale wygląda całkiem nieźle. Jak chcecie zobaczyć cały film z tego mycia, to wpadajcie na mojego TikToka Leszko Moto TV, ale dzisiaj całkowicie nie o tym. O, słońce wychodzi, a przed chwilą padało. Kurde blade, no. Widzicie, jaka piękna pogoda? Dzisiaj jest środa i tak naprawdę nie wiem, od czego zacząć, bo w tym momencie właśnie wyruszam na targi Motor Show Poznań. Do Poznania, które będą już jutro. Tak, bo jutro jest czwartek. Nie wiem, kiedy ten film się ukaże, ale słuchajcie, wsiadamy do samochodu, zaraz wam powiem dokładnie, o co chodzi, bo przy okazji tych targów tam jeszcze będzie całkowicie inna sprawa, z tego względu, że jadę przy okazji kupić następny samochodzik. Samochodzik, dobrze powiedziałem, ponieważ jest to zabawka. Jeżeli jesteś tutaj pierwszy raz, to wpadaj na mojego Instagrama Leszko Moto TV albo na TikToka, tam ten samochodzik już oni widzieli, bo to jest bardzo fajna zabawka. Tak mi się wydaje, poza tym ja go jeszcze nie widziałem, ja mam na razie tylko jego zdjęcia, krótkie filmiki i tak, no zakupiliśmy go po prostu ze zdjęć, ale zabawka jest fajna, jest to, no teraz wam powiem, jest to bolid, mały bolid. Jaki będzie na miejscu, nie wiem. Za chwileczkę zmieniam samochód, wsiadamy do busa i jedziemy Kraków-Poznań, 450 km. Chwilę to będzie trwało. Jadę najpierw zobaczyć tego małego bolida, jadę go zabrać ze sobą, zabieramy go na targi. Jeżeli uda się, to zabierzemy go ze sobą na targi, postawimy go tam w środku. Ale wiecie co, w sumie nie wiem. No tak opowiadam, będzie co będzie, ale co będzie? Kompletnie nie wiem, bo dzisiaj nagrywam to na bieżąco. Więc moi kochani, ja ruszam, jestem już na wylocie na autostradę. Widzimy się od czwartku do niedzieli w Poznaniu na targach Motor Show.
Nie no, miałem wam nie pokazywać, bo jest ciemno i w ogóle nie mamy mikrofonu i wszystko, ale no nie, musiałem. Musiałem, bo jak otworzyły się te drzwi od garażu i zobaczyłem, to po prostu, wiecie, jak powiedziałem zawsze, te pierwsze 3 sekundy. To jest najważniejsza rzecz na świecie. No i co? Co powiecie o zabawce? Czy to jest zabawka? No wygląda jak prawdziwy bolid Formuły pierwszej. Za chwileczkę go oglądniemy dokładnie, czy to jest takie fejkowe, czy prawdziwe, ale już widzę na pierwszy rzut oka, że właśnie to jest chyba to. Ale poza tym, słuchajcie, to tu się trafiło, to jest jeszcze nie koniec, bo tutaj stoi Mercedes Junior Alfa R129, Mercedes SL, ten nowszy od mojego, ale tutaj już jest z silnikiem elektrycznym, czyli musi to być samochód już z tych ostatnich lat produkcji. To nie jest to takie, co my mamy takie stare z 80. lat, tylko to będzie jakiś koniec produkcji, a koniec produkcji tych samochodów był w pierwszej połowie lat 90., z tego co wiem. No i silnik elektryczny, ale popatrzcie, ten samochodzik wygląda identycznie tak samo. No ten jest w ogóle kompletnie niezniszczony. To by mi się przydało. Jak się pan odwróci, to sobie pożyczę. Tutaj ten uchwycik do szyby, chociaż tu jest chyba całkowicie inne rozwiązanie, aczkolwiek bardzo podobne do tego, co ja potrzebuję. Podglądnijmy sobie jeszcze w środku. Odwrócę wam kamerkę, żebyście mogli razem ze mną pooglądać. Ty, słuchajcie, tu jest kołpak chyba, tak? Nie, no nie do wiary, kołpaki są. A, i właśnie tutaj, o, mamy teraz odpowiedź na moje pytanie. Bo w niektórych tych zabawkach, tak jak u nas jest normalny znaczek Mercedesa, czyli prawdopodobnie była licencja. Tutaj przy tych samochodzikach prawdopodobnie licencja się straciła i jest ten znaczek M, o którym wam mówiłem już w innych filmach, ponieważ to tak właśnie jest. Że w niektórych samochodach są znaczki normalne, a w niektórych właśnie jest to M. No ale dobrze, oglądajmy dalej. To samo co u mnie. Deska rozdzielcza, której mi brakuje, tutaj jest jakiś przełączniczek, prawdopodobnie coś do świateł. To już w ogóle popatrzcie, jaka sytuacja. Tu kierunkowskazy w tym samochodzie, światła, trąbka elektroniczna, całkowicie nowe auto. Gumy całkowicie inne niż nasze. A poza tym, zobaczcie, co tutaj stoi. To tylko ileś tam naście razy większe. A i to jest prawdziwe. Proszę ja was. Kiedy ostatni raz widzieliście taki samochód? Pierwszy i ostatni właśnie dzisiaj to u mnie na kanale. Rany boskie, święte. Ale to kolekcjonersko, tym się już nie jeździ, to już dla zabawy, nie? Czekajcie, odwrócę kamerę, zobaczcie po ciemku, jak to wygląda. Proszę bardzo, załatwiłem troszeczkę światełka, więc pooglądajcie, jak wygląda samochód z bliska. Do światła zawsze widać każdy mankament i każdą jakąś tutaj nieścisłość, jeżeli chodzi o stan techniczny. Zobaczcie, jaka kierownica, idziemy z drugiej strony, nie do wiary w ogóle. Ale ma, rozumiecie, dubeltówkę.
O kurde blade, dwurura. Normalnie jak stare remusy jakieś. No to jest to, stara motoryzacja. Takich samochodów już nigdy już nie będą robić, także możecie zobaczyć sobie taki samochód już ostatni raz. Nie no, stan techniczny jest po prostu sztos, a tutaj pod tą folią jest szklany hardtop. Ale wracajmy do naszego, nie no, nazywajmy go Ferrari, bo się chyba niczym nie różni, nie? Mamy tutaj z nami takiego specjalnego specjalistę, proszę ja was, bo wam go jeszcze nie pokazałem. Adam Jugowski, jak? S13 USR? Proszę bardzo.
S13 UR, dokładnie tak.
Proszę bardzo, specjalnie go wziąłem do tego, żeby oglądał ze mną taki samochód, bo jak wiecie, z samochodami ma dużo do czynienia i robi...
Był w szoku. Zgadza się. No właśnie, najgorsze jest to, że z takimi bolidami spotykam się pierwszy raz w życiu. Miałem do czynienia z większymi konstrukcjami, ale z tego typu pojazdem nigdy. No ale co ciekawe, mamy trzybiegową skrzynię biegów. Mamy układ kierowniczy, wszystko jest na zawieszeniu, zobaczcie.
Ale zobacz właśnie, jak wygląda zawieszenie w tym samochodzie. Mamy górny wahacz, dolny wahacz, normalny samochód.
Dolny, no typowo wielowahacz jak w bolidzie.
Amortyzator, sprężyna, kolumna kierownicza, końcówka gałki.
Zgadza się. I jeszcze zobacz, śruba rzymska, więc możemy normalnie robić geometrię, wszystko zbieżne, rozbieżne jak w F1.
Rany. Idzie z drugiej strony. Nie do wiary sytuacja, nie? Opony, normalne opony z opony, a nie jakieś plastikowe byle zamienniki staczki.
Zgadza się.
No sytuacja. Podoba się? Pierwsze wrażenie. Podoba się? To jest najważniejsze.
Fajne, fajne. Ciekaw jestem, jak ty się tu zmieścisz i chcę to zobaczyć.
Nie no, ja się może nie zmieszczę, to będą się, kurde, mieścili jacyś mniejsi ludzie, bo...
Dlaczego?
Nie no, dzisiaj nawet nie będę tam próbował wchodzić, wiesz co jest, to jest... Złamie się podłoga, człowieku, 105 kilo.
Stresuję się, bo wszyscy patrzą.
Nie no, dawaj, co się tam stresujesz? Jakby się potkniesz, to się wytnie. Ty, no da się, to nie mówcie, że to jest dla dzieci. Patrzcie, co chłop robi. Siedzi już będzie, no będzie ciężko z kierowaniem chyba, nie?
To się nie da.
<laughs> Panie Hawranek, to se da. Adam, ile masz? 1,80 m wzrostu?
Nie, chciałbym.
Nie?
Chciałbym 1,74 m.
To naciągniemy troszkę do góry. No ale patrzcie, no siedzi w środku idealnie, bez żadnego problemu.
Kurde, i wyszło, że mam za grube uda, no.
<laughs> Nie, no to wiecie, mamy teraz podstawę do tego, żeby przejść na dietę, żeby się przejechać bolidem Formuły pierwszej.
A do sezonu jeszcze kawałek, to schudnę.
Daj spokój, żeby oni nie widzieli na pierwszym filmie, jak tym się jeździ, bo to dopiero będziemy robić w następnych odcinkach. Przegazuj. I załatwiliśmy jeszcze Adamowi tu kombinezon. Może wejdzie, może nie wejdzie, spróbujemy, ale dogadaliśmy się, że musi schudnąć do tego rozmiaru, żeby mu się wygodnie w tym jeździło. Dasz radę?
Dam radę.
<laughs>
Challenge 2022.
Załatwione. Proszę bardzo, jak jeździ nasz nowy bolid Formuły pierwszej. Rany boskie święte. I co? I bąka się nie da kręcić? Da się. Patrzcie, co się dzieje. Nie no. Ja się cieszę jak małe dziecko.
A więc słuchajcie, oni jeszcze wszyscy śpią, jest bardzo wcześnie rano. Ja teraz przeparkowuję tylko samochód, ponieważ musiałem zostawić przy starym browarze w Poznaniu samochód na parkingu, ponieważ w naszym hotelu nie było miejsca. W tym momencie zjeżdżam do hotelu na dół, zostawiam samochód i my dzisiaj zaczynamy Poznań Motor Show. A to, co będzie się działo za chwilę, to, co się będzie działo dzisiaj, jutro, pojutrze, przez następne 4 dni, to wy zobaczycie prawdopodobnie właśnie na tych przebitkach. Dzień dobry, witajcie. Jesteśmy na targach Motor Show Poznań. Jest to pierwszy dzień, a my jesteśmy w tym momencie na stoisku Hyundai'a. Niby troszeczkę miękkie. Nie wiem, jak się otwiera go tutaj. Nie znalazłem żadnego... A, znalazłem teraz. A chodźcie teraz jeszcze szybciutko, bo właśnie ta dziewczyna, która siedzi tam na motorze, skradła nam dzisiejszy film. I proszę bardzo, wystarczyło tylko wsiąść, odpalić motocykl, dodać kilka razy gazu i zobaczcie, co tutaj się stało za nami. Uwaga, uwaga, dzisiaj tańcząca butelka.
I ja mam dla Was normalny samochód, słuchajcie, Opel Vectra C. A więc proszę ja Was, dwa palce i robimy stryk. Ja osobiście miałem Opla Signum. Opel Signum ma dwa miejsca z tyłu, ale zobaczcie, co się dzieje tutaj. To jest Vectra, a tutaj z tyłu są dwa kubełki. Ale słuchajcie, oprócz tego, że tutaj są fajne dwa kubełkowe fotele w samochodzie, mamy pilota. Taka niby zwykła Vectra C z 2003 roku jest praktycznie najlepszym showcarem tego targu, czyli Motor Show Poznań 2022, samochód P1 Ninja Vectra C skradł całe to show. Jeżeli Ci się podobał ten film, jeżeli podobała Ci się ta Vectra, oczywiście łapeczka w górę, subskrypcję. Zapraszam Cię na mojego Instagrama i TikToka Leszko Moto TV, bo ta Vectra wykręciła już 500 000, a we wcześniejszym filmie prawie 300 tysięcy. Widzimy się w następnym odcinku. Pa, pa. Także moi kochani, my bezpiecznie dojechaliśmy do domu. Targi Motor Show Poznań dobiegły końca. Mini bolid Formuły 1 idzie spać tutaj w tym miejscu, a ja przesiadam się do tego oto srebrnego, zakurzonego samochodu i rozpoczynam nowy tydzień. Idziemy oglądać małego bolida i będziemy patrzyli na pierwsze wrażenie, tak?
Tak.
Pierwszy raz? Jak myślisz? Plastikowy czy prawdziwy?
Mały.
Nie mały wcale, bo się nam 2,5 metra zmieścił na styk do auta.
Ładny.
No i dotknij palcem. Wszystko mówi za siebie?
No.
Może być? Chodź zobacz z tyłu, bo tu jest ważne. Akurat jak on jest taki na podwyższeniu, to zobacz, co jest grane. Patrz na tarcze hamulcowe, na zaciski, patrz na wydech.
No.
Jaja, nie?
No.
Dobre? A jaki fajny dźwięk.
Silnik. A jak do silnika się dostać?
Kurde, obudowę chyba trzeba ściągać.
Trzeba by zobaczyć, jaki większy silnik jest.
A znaczy większy na 100% by wszedł. Poszło! Proszę bardzo, jaka zabawka. Czyli daje radę. Trzy biegi, jeden wsteczny i proszę bardzo, jaki Kubica. Dobra, chodźmy pierwszy serwis, ponieważ pojechał bez powietrza, bez paliwa. Musimy zatankować i teraz będziemy się uczyli robić szybki pit stop. Dawid, pit stopy jak są najszybsze?
2,5 sekundy.
2,5 sekundy musimy zrobić pit stop. Tam idą 4 koła i tankowanie, tak?
Bez tankowania.
A z tankowaniem?
Nie tankuje się bolidów teraz.
Nie?
Nie?
Dlaczego?
No bo nie. Ma być zatankowany na początku wyścigu i na końcu ma być.
Człowieku, to one muszą strasznie mało palić.
Ze względów bezpieczeństwa.
Dobra, no ale 2,5 sekundy na wymianę czterech kół. U nas na pewno się to nie uda, ale patrzcie, już wsiada, już chce jechać, no bo był drugi teraz. Ale że musimy zrobić serwis, czyli pompka w oponę i paliwo do baku, to już niezadowolony, bidny stepuje z nóżki na nóżkę, bo już by tam chciał wsiąść do środka. A to Dawid i Grzesiek to jako dwóch jedynych kierowców, którzy się mieszczą do tego samochodziku. Ja niestety nie mogę się nim przejechać, jestem za gruby.
Ja jestem rezerwowy.
Patrz, wszystko się znalazło, kompresor się znalazł, no ale przy okazji maszyna się tu ładnie zagrzeje. O, stoi, jak teraz zaczął pięknie, ładnie pracować.
Jakie ciśnienie przewidziane?
I teraz pytanie, jakie ciśnienie przewidziane jest do bolidu? Dawid, jakie ciśnienie? Musimy zadzwonić do Pirelli, żeby dowiedzieć się, jakie ciśnienie w oponę. 185, 45, 6 cali.
Jaka to jest mieszanka, miękka czy twarda?
To jest mieszanka wiosenno-jesienna. No, jak na większym ciśnieniu będzie szedł bokiem bardziej, nie? Dawaj, dawaj troszkę. Człowieku, to by się wyścig skończył, kurde. No, to koło miało najmniej powietrza. Zobaczcie jak teraz, a już Dawid już siedzi. <laughs> Dawid już siedzi w środku, żeby mu nie zabrali. Pełna koncentracja. Tu dokładnie, jedynka, dwójka, trójka.
Procedura startu, launch control.
Uuu, to, prum.
Spadł mi pedał gazu.
Całkiem? Czemu?
Wyskoczył tak jakby.
Za bardzo? Ale co się stało z pedałem? Wpadł do środka?
Spadł mi pedał gazu tak jakby.
Ty no panie, ale to ekstremalne testy normalnie to kurde blade, jak tak można?
Nie wiem, czy się nie urwała linka gazu.
Tylko poczekajcie, pierwsze wrażenie.
Bardzo fajna zabawka. Szkoda.
A dlaczego zepsułeś bolid?
Bo wciskałem mu w podłogę za bardzo.
Popatrzcie, co się dzieje. No zabawka dla dzieci. Patrzcie, ile dzieci się przy tym bawi. Pierwsza awaria, ale poradzimy sobie z tym. Także słuchajcie, może dzisiaj na tyle, co nie? My musimy się jeszcze chwilę pobawić, wy zobaczyliście, co się dzieje. A ja zapraszam Was na cały odcinek z tym samochodzikiem, ponieważ muszę Wam pokazać dokładnie, co jest. Ja nauczę się tego samochodu całego, dokładnie Wam powiem, co to za koło, co to za opona, co to za body, co to za rama, jak jest zbudowane zawieszenie, bo w tym momencie, jak widzicie, cały czas jeszcze tego wszystkiego się uczymy, bo tak naprawdę dochodzimy do tego, jak to się stało, że ktoś wyprodukował taki samochodzik, którego ogólnie nie ma drugiego chyba na świecie, bo nie możemy tego kompletnie nigdzie znaleźć. Więc albo to była Jakaś zabawka wyprodukowana na jakiś event, albo to była zabawka wyprodukowana jako jakaś reklama do czegoś, albo to jakaś pojedyncza sztuka wyprodukowana dla kogoś, bo no skąd takie samochody się bierze? W tym momencie zjeżdżamy samochodem do serwisu, rozbieramy to wszystko na śrubki, dowiemy się dokładnie, co jest grane i w następnym odcinku powiem Wam, czy dałoby radę tu zmienić silnik, tylko że musimy się zastanowić, czy warto i czy jest taka potrzeba. Także jeżeli podobał Ci się ten mini bolid Formuły pierwszej, ten samochodzik, podobał Ci się ten film, łapeczka w górę, subskrypcja. Zapraszam Cię do mojego Instagrama, mojego TikToka, a my widzimy się w następnym odcinku. Pa, pa. Nie, no tyle to nie.
Nie, dziękuję.